Hejka dublade, super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj zaprezentuję mój drugi modem kablowy marki Technicolor. Model C G A cztery tysiące dwieście trzydzieści sześć T C H jeden H W wers-, wers-, wersji H W jeden zero. Wcześniej miałem tego, po poprzednim miałem modem kablowy, yy, tego Alisa, ale niestety, bo jeśli chodzi o ten film, tam poprzedni filmik tamten, o, Ali, o, tym, o tamtej Alisie, modemu kablowym, niestety musiałem filmik usunąć, bo zagłuszał wszystko, bo, bo, bo okazało się, że to była sama treść dno. Niestety. Żadnych łapek w górę, tylko same łapki w dół i same tylko negatywne komentarze tylko. Niestety. I to był właśnie problem. I jeszcze jedno. W związku z modemami kablowymi. Mam, mam teraz wymieniony na starego na nowszy no, modem kablowy z, z tego Alisa na Technicolor, bo ze względu na y, szybkość internetu. Pokażę wam ten modem kablowy. Tak właśnie teraz wygląda ten, <clears throat> tak właśnie wygląda teraz modem kablowy, ten nowy, marki Technicolor. W zestawie jest modem kablowy i zasilacz do modemu kablowego. A zobaczmy w pudełku jeszcze te trzy. Tutaj mamy specyfikację, przewodnik szybkiej instalacji i instrukcje dotyczące bezpieczeństwa i informacje prawne. No dobra, to teraz pokażę wam panel przedni. Tutaj mamy panel przedni. Tu jest napis Technicolor, znaczek napis. Tu jest dioda zielona, jak jest włączony modem kablowy. Dioda zielona, jak jest internet, a jak nie ma internetu, to świeci na czerwono. Tutaj jest dioda, jak jest podłączony kabel telefoniczny. A tutaj jest dioda migająca i świecąca na zielono, jak jest włączony Wi-Fi. A tutaj mamy jeszcze jedną diodę, ale to nie wiadomo, bo, bo ja się na tym nie znam niestety. Tu jeszcze mamy dwa przyciski, czyli włącza, y, włączania, przycisk włączania Wi-Fi i przycisk W konfiguracji chronionej Wi-Fi. A tu mamy panel tylny. Tutaj mamy cztery gniazda E R J czterdzieści pięć internetowe i dwa gniazda telefoniczne R J jedenaście. Gniazdo F antenowy do połączenia telewizji kab-, kablówki z, z internetem. U S B dwa zero. Gniazdo zasilania, włącznik i, przy, i jeszcze przycisk resetowania tego modemu kablowego. A teraz Wam przeczytam s-, y, po-, połączenie i specyfikację. No dobra. Tutaj to już mamy przeczytane. To, to znaczy tego nie muszę przeczytać, bo tylko to przeczytam. Jeśli chodzi o internet, to jest właśnie R J czterdzieści pięć I E E E osiemset dwa kropka trzy A B. Te gniazda telefoniczne R J jedenaście. Gniazdo R F input typu F, typ, typ, typu F i E C sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery. U S B typu A dwa zero. Dwupionowa wtyczka zasilająca. No dobra. Napięcie robocze to jest właśnie techni-, specyfikacje techniczne, czyli teraz napięcie robocze od dwustu do do dwustu czterdziestu voltów, pięćdziesiąt sześćdziesiąt i sześćdziesiąt herców. Typowe zużycie energii trzydzieści osiem przecinek cztery wata maksymalne. Pobór mocy w trybie czuwania sieciowego osiem, osiem watów. Waga sześćset trzydzieści gramów. Wymiary, czyli wy-, szerokość pięćdziesiąt trzy milimetry, głębokość sto sześćdziesiąt pięć milimetrów i wysokość dwieście jedenaście milimetrów. Zakres temperatur pracy od zera stopni Celsjusza do czterdziestu stopni Celsjusza. Zakres temperatur przechowywania od minus dwudziestu stopni Celsjusza do plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Napięcie wyjściowe zewnętrznego od zasilacza, prąd dwanaście, dwanaście voltów D C trzy kropka dwa ampery. I napięcie urządzeń i napięcie wejściowe urządzenia prąd tak samo co, co poprzednio. Wi-Fi dwa przecinek sześć gigaherca osiemnaście kropka pięć plus minus jeden półtora decybeli M, E I R P dwa tysiące, od dwa tysiące czterystu do dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy przecinek pięć megaherców. Wi-Fi pięć gigaherców dwadzieścia jeden przecinek pięć plus minus półtora decybela M, E I R P pięć tysięcy, od pięć tysięcy sto pięćdziesiąt do pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt megaherców. dwadzieścia jeden kropka pięć plus minus półtora decybeli M A I R P od pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt do pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt megaherców. dwadzieścia osiem kropka pięć plus minus półtora decybeli M A I R P pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt do pięć tysięcy siedemset dwadzieścia pięć megaherców. Certyfikowany jest Wi-Fi sześć i Wi-Fi E, certyfikowany Wi-Fi i, i Wi-Fi Protected Set, Setup, czyli ochro-, e, ochro-, instalacja ochrony Wi-Fi, czy to znaczy konfigu-, konfiguracja ochrony Wi-Fi. A teraz pokażę Wam w przewodniku szybkiej instalacji. Nie, nie muszę pokazać, jeśli chodzi o włączanie te, tego modemu kablowego. Poku-, poszukam Wam język polski. O, zn-, już znalazłem. Teraz Wam przeczytam to piąte. Po włączeniu modemu kablowego poczekaj, aż diody L E D Power oraz jeśli dotyczy wi-, Wireless, D S, U S, Online na przedniej obudowie przestaną migać i zaczną świecić cio-, światłem ciągłym. Zanim wszystkie diody L E D przestaną migać, może upłynąć nawet dziesięć minut. No dobra. To teraz no, pokażę Wam, y, co, y, na ekranie komputera stacjonarnego, jeśli chodzi o sieć Wi-Fi. Jeszcze zapomniałem pokazywać, że tu jak jest używana, jak jest używany wi-, sieć Wi-Fi, y, to teraz właśnie m-, mruga ta zielona dioda. Nie, jak jest nie, nie jest niezużywany, jak jest zero, to świeci, czy tam miga. I tak w kółko Macieju, jeśli o, no, jeśli chodzi o tą diodę. Teraz mog-, teraz właśnie pokażę Wam sieć Wi-Fi na, na komp-, na, na ekranie komputera. No dobra, już jesteśmy na ekranie komputera. To teraz zobaczmy na przykład sieć Wi-Fi. Tutaj mamy Multimedia Grzegorz połączono. Zobaczmy właściwości. O, tu jak widać, tu jest właściwości, czyli identyfikator S I D, S S I D, Multimedia Grzegorz, protokół Wi-Fi pięć, osiemset dwa kropka jedenaście A C, typ zabezpieczeń W P A dwa, personal, pasmo sieci pięć gigaherców, kanał sieci pięćdziesiąt sześć, Szybkość łącza, odbieranie, przesyłanie czterysta trzydzieści trzy, czterysta trzydzieści trzy mega, megabitów na sekundę. Adres I P v sześć połączenia lokalnego F osiemdziesiąt pięćset osiemdziesiąt A czterdzieści dwa C pięć E E C jeden B B osiem procent siedemnaście. Adres I P v cztery tysiąc, e, przepraszam, sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero osiemnaście. Serwer D N S I P v cztery sto osiemdziesiąt osiem dwieście trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt trzy trzydzieści trzy sto osiemdziesiąt osiem dwieście trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt trzy trzydzieści dwa. Producent Realtek Semiconductor Corp Corporation. Opis Realtek um, osiem tysięcy osiemset dwadzieścia jeden C Wireless LAN osiemset dwa kropka jedenaście A C P C I Express N I C. Wersja sterownika dwa tysiące dwadzieścia cztery zero osiem sto czterdzieści. Adres fizyczny M A C A osiem czterdzieści dwa A jeden czterdzieści sześć pięć E sześćdziesiąt. I okazało się, że to nie tylko jeśli chodzi o modem kablowy, ale tym razem mówimy też o karcie, o karcie sieciowej Wi-Fi yy, bezprzewodowej, co jest zainstalowana na, na, do mojej płyty głównej ASRocka na P C Express X jeden. No dobra, to już mamy pokazane. Teraz zamykamy. Jeszcze raz wejdźmy w to. I tym razem ustawienie sieci internetu. No i mamy połączenie, połączone z internetem. A teraz zobaczmy. Wejdźmy teraz w wiersz poleceń. To znaczy wiersz polecenia. Oczywiście uruchamiamy jako admi-, oczywiście uruchamiamy jako administrator. Teraz piszemy in config. Chyba nie pamiętam tej, tej, tego, tej komendy. Spróbujemy jeszcze raz. No nie udało się tym razem. A, przepraszam. I P config, I P config miałem wpisać. O, teraz dopiero. No. Nas interesuje to, to, to nas interesuje. Właśnie.
A tutaj jest maskę po, maska podsieci dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, zero. Default get, gateway, gateway sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt osiem, zero jeden, czyli adres broadcast, to jest właśnie. No dobra, to teraz pingujemy. Wpisujemy ping W P kropka P L. No jak widać, działa doskonale internet. Wszystko widać, wszystko działa jak należy. To teraz wpisujemy ping adresu I P. Działa też. Doskonale. Dobra, to te-, to teraz adresu broadcast wpisujemy pingowanie oczywiście. A może zamiast wpis-, wpi-, przepisywać, to od razu z-, ostatnią kom-, ostatnią komendę zrobimy, ale tym razem to wykazuje ósemkę. Zostajemy jed-, teraz to właśnie, co wi-, co, co jest wid-, co widać na ekranie właśnie. No jak widać, nic nie ma żadnych problemów. Wszystko działa jak należy. Dobra, to zamykamy w takim razie wiersz polecenia. I to było na dzisiaj tyle na tym, ym, przed-, przedstawieniu, zrecenzowaniu tej, temu modemu kablowego. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeżeli wam podoba się ten filmik o mo-, nowym, moim nowym modemie kablowym marki, marki Technicolor, modelu C G A cztery tysiące dwieście trzydzieści sześć T C H jeden, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i pa pa!
Hi. <laughs>